Hej, witam Was bardzo serdecznie. Na wstępie chciałabym podziękować osobie, która rzekomo wysłała mi paczkę. Ja nie dbam o to, czy to prawda, czy nie. Mam nadzieję, że dobrze spisałeś sobie mój adres. W każdym razie chciałabym coś Wam powiedzieć. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale wiem, że robienie filmików typu mam gdzieś hejty nakręca Was hejterów do dalszego działania. Wiecie, dlaczego Was ciągle upominam, żebyście tak nie zachowywali? Bo pomimo tego, jak jesteście dla mnie wredni, dalej się troszczę o ludzi, wiecie? To tylko kwestia czasu, aż wasze wariackie zapędy dotyczące nękania innych się rozwiną. Bo hejty i nękanie bardzo trudno jest rozróżnić, ja rozumiem. Będąc youtuberką, muszę liczyć się z hejtami. Ale chcę wam coś oznajmić. Dopóki będę chodziła na tym świecie, nie przestanę nagrywać. Bo zdaję sobie sprawę, że są osoby, które doceniają mimo wszystko moją, jak to powiedzieć, amatorską twórczość. I choćby ze względu na nie będę dalej nagrywać, ale również dla siebie. Powiem wam tak. Dziękuję wszystkim za obecną ilość subskrypcji na kanale, choć wiecie dobrze, że na subskrypcjach i łapkach w górę mi nie, naprawdę nie zależy. Chciałam wam wszystkim powiedzieć, osobom głównie, które mnie hejtują, żeby się troszeczkę opanowały. Bo wy możecie sobie mówić, lecą wobec mnie okropne wulgaryzmy, ale wy naprawdę sądzicie, że po tym, co robił mi ten chłopak przez sześć lat podstawówki, plus to, że od czwartego roku życia codziennie słyszę od obcych dzieci, jaka ta dziewczynka dziwnie, dziwna jest i dziwnie chodzi. Myślę, że to naprawdę taki hejter robił na mnie wrażenie. Jestem już odporna na takie rzeczy, a to, że do was, wam odpisuję na te hejty, tylko moja i wyłącznie dobra wola, że się o was martwię. Bo nie wiem, czy wiecie, ale niektóre zachowania bardzo trudno jest później wyplenić. To znaczy, że jeżeli zaczniecie hejtować w internecie, będziecie w pewnego dnia szli sobie w supermarkecie, zobaczycie dziewczynę, która ma za krótką spódniczkę i zaczniecie się na nią drzeć, że ubiera się jak wiadomo kto. Powiedzmy delikatnie, najdelikatniej pani z domu publicznego. Moim zdaniem powinniście się troszeczkę też opanować, bo nie, mu-, nie myślcie sobie, że ja przestanę nagrywać tylko dlatego, że mam trzydzieści łapek w dół. Możecie się ze mnie naprawdę śmiać. Ja mam to gdzieś. Ale zastanówcie się, czy to naprawdę nie jest trochę żałosne. Śmiać się z osoby niepełnosprawnej, przy facetach jeszcze dziewczyny, która w dodatku chce wam pomóc mimo wszystko. Bo nie wiem, czy wiecie, ale ja te odcinki nagrywam też po to, żeby dawać wam nauczkę. Nie mówię, że wam grożę, bo nikomu bym nie groziła, nie zamierzam grozić i nigdy nie groziłam. Ale słuchajcie, Nie wszyscy znają życie. Ja na pewno mam za sobą jedną czwartą tego życia. I już trochę wiem. Pewnie powiecie, co nastolatka może wiedzieć o życiu. Wiecie, to zależy, bo niektórych życie rozpieszcza, niektórych od, od małego bije batami, tak? Możecie mnie wyzywać od grubaski, ale wiecie co? Ja to traktuję w sumie jak komplement. Nie wiem, czy wiecie, ale ja wolę być grubaską, niż być anorektyczką. Naprawdę. Bo nie wiem, czy sobie też również zdajecie sprawę z tego, że obrażając mnie, wiążecie się z ryzykiem, że ktoś z waszych znajomych rozpozna was, zobaczy, jacy jesteście wredni i stracicie przyjaciół. Ja sobie nie żartuję, nikomu tu nie grożę. Ale ja również sobie zdaję sprawę z tego, wrzucając filmiki na kanał, że może to zobaczyć moja mama. I wczoraj przykładowo przyłapałam ją na oglądaniu moich filmików. Trochę się na nią wściekłam, bo nie wszystko musi wiedzieć, tak, ale nie boję się tego. Ja wyrażam swoją opinię otwarcie, jeżeli coś mi się nie podoba, to to mówię. I nie zamierzam udawać, że o ludzie, tamten mnie zhejtował, to zamknę kanał i się popłaczę. Wiecie co, ja nie będę robić takich rzeczy, bo uważam, że ludzie, którzy mnie hejtują, nie są warci tego, żeby się przez nich popłakać i zamknąć kanał. Ja będę nagrywać. Wiem, mówię to po raz setny. Może robię się przy tym troszeczkę nudna. Ale wy sobie zdajcie sprawę, że im dalej się posuwacie, tym jest większe prawdopodobieństwo, że będziecie mieć kłopoty. Ja nikomu tu nie grożę. Ale dobrze wiem, że dzieli was jedynie milimetr od gróźb. Prawdziwych gróźb, nie hejtów. Myślicie, że jestem taka głupia, bo jestem niepełnosprawna? Nie. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę z tego, że czytam dużo o prawie. Chcę być prawniczką i możecie sobie mówić, że się do tego nie nadaje, sądząc po poprzednich filmikach. Ale chyba sobie nie zdajecie sprawy również z tego, że internet nie daje wam całkowitej anonimowości. Ja nie będę udawać, że nie będę jak inne youtuberki, które schodzą przed wami, o ludzie, to wszystko jest takie piękne. Ja będę sobą po prostu. Możecie sobie mówić, że zwariowałam, że jestem wredna, bezczelna, ale wy się zastanówcie, hejterzy. Wy jacy jesteście? Jesteście mili? Wiem, zakładając kanał na YouTube powinnam się liczyć z hejtami. Mówiłam to już. Ale tak szczerze, dlaczego wy mnie hejtujecie, co? Tylko dlatego, jak wyglądam?
Czyli będziecie bić każdą osobę, która ma kilo więcej lub będzie miała więcej pryszczy lub, nie wiem, będzie yy, się sepleniła po twarzy? Przecież to jest śmieszne. Będziecie bili każdą osobę, która bez skrępowania wyraży swoje zdanie, bo coś wam nie pasuje i boicie się, że ta osoba może mieć rację. Ja nie mówię, że mam rację. Ja tylko wyrażam swoje poglądy bez skrępowania, bo zdaję sobie sprawę, że o niektórych rzeczach trzeba mówić, a nie wszyscy mają odwagę. Wy możecie mi mówić, że ja nagrywam dla fejmu. Mimo wszystko dziękuję wam za liczbę subskrypcji i dziękuję osobie, która ma mi rzekomo przysłać paczkę. Dziękuję wszystkim osobom, które mnie wspierają. Ale zastanówcie się dwa razy. Co jest ważniejsze? Opinia wasza, czy niszczenie opinii innych? Wyobraźcie sobie taką sytuację. Wielki hejter mój, który w rzeczywistości ma dwanaście lat, siedzi sobie i dalej mnie hejtuje, nagle widzi to jego mama. I co? I czeka go długa pogadanka na temat tolerancji, wychowania. Ja się zastanawiam, w czym wasi rodzice popełnili błąd, wychowując was. Ja nikogo tutaj, słuchajcie, nie obrażam. Ale nie sądzicie, że coś naprawdę jest nie tak, skoro obrażacie osoby w internecie? Nie bójcie się, widziałam nieraz osoby, które nagrywają telefonem. Ja wiem, że nawet najsławniejsi youtuberzy są hejtowani. Ale co wam w sumie się we mnie nie podoba, co? Mój wygląd? Czy to, że mówię to, co chcę powiedzieć bez, bez strachu, że ktoś mnie opieprzy, za przeproszeniem? Powiem tylko tyle. Dziękuję osobom, które są ze mną i które we mnie wierzą. Dziękuję tym, którzy mnie wspierają. A osobom, którym się coś nie podoba, mogą nie wchodzić na mój kanał. Ja wam nie każę tu wchodzić, nie zabraniam wam tu wchodzić, ale błagam was. Nie pouczajcie mnie, jak mam się zachowywać, podczas gdy większość moich hejterów sama zachowuje się jak banda pięciolatków. Powiedziałem do niej grubaska. Lepszych tekstów nie macie? Kurwa. Lepszych tekstów nie macie? Takie wyzwiska to ja słyszałam w, przy- w podstawówce. Od tego chłopaka jestem przyzwyczajona. A piszę do was dlatego, bo nie chcę, a zresztą mówiłam wam powód. Nie będę się powtarzać. Tyle w tym odcinku. Dziękuję za wysłuchanie. Kocham moich hejterów, ponieważ to oni najbardziej motywują mnie do naszego nagrywania. Dziękuję jeszcze raz osobie, która ma zamiar przysłać mi paczkę. Mam nadzieję, że nie robisz sobie ze mnie żartów. I dziękuję wszystkim osobom, które ze mną są. Dziękuję wam za liczbę subskrypcji, za wsparcie osób, które są moimi fanami. I w ogóle życzę wam miłej yy, dalszej części wakacji oraz dobrej nocki. Buziaczki. Pa, pa.